Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie. Zaczynamy! I jest to mój pierwszy urodzinowy prezent. Urodziny mam pojutrze. Postanowiłam Wam pokazać, co w niej jest. Bardzo mi się ona podoba. I zobaczcie też Marvelka, który dzisiaj jest, słuchajcie, reniferkiem. O, takim jestem reniferkiem, że hej. Dobra, Marwiś, przepraszam Cię bardzo, ale ja muszę robić unboxing. Trochę jest rzeczy kupionych, trochę jest rzeczy D I Y i po prostu będę wyciągać po kolei. I pierwsza jest taka torebusia i w środku, słuchajcie, są pierniczki zrobione przez moją mamę. Tak pięknie pachną, już zjadłam trochę. Nie będę okłamywać, trochę zjadłam, bo są pyszne. Mam taki różowy wazonik, który idealnie pasuje do mojego domu. Bardzo mi się podoba. Mogę go wykorzystać albo na jakiegoś pojedynczego kwiatuszka, albo na takie, wiecie, te trawki, ale takie mini, na przykład gdzieś tutaj nawet na biureczku czy coś. Nice. Mam też takie różowe świeczuszki bąbelkowe. One też będą idealną dekoracją. I słuchajcie, coś, co ja uwielbiam, jest to własnoręcznie robiona granola przez moją mamę. Tutaj już trochę zjadłam dzisiaj na śniadanie, nie będę oszukiwać. Ale to nie jest jedyne opakowanie tej granoli, bo mam jeszcze jedno. Hmm. Uwierzcie mi, nie ma porównania tej granoli z jakąkolwiek granolą ze sklepu. To jest mistrzostwo świata. Mam tutaj orzechy, rodzynki, czekoladki, płatki owsiane, słonecznik. Wszystko jest i jest przepyszna. <laughs> Kolejna rzecz to słuchajcie, słuchajcie, takie kubeczki. Dostałam dwie sztuki, więc fajnie. I zobaczcie, jakie one są piękne. Różowe prezenciki ze ściąganym deczkiem. Ja, to są najpiękniejsze kubki, które ja posiadam w domu. Ja się w nich zakochałam od pierwszego wejrzenia i cieszę się, że mam dwa, bo czy to z moją kuzynką, czy to z moim chłopakiem, idealne na wspólne wieczory. Ja jestem zakochana w tych kubeczkach. Dostałam też świeczuszkę, która pięknie pachnie, tak owocowo, rzeźko. Chciałam wam dać powąchać, <laughs> zapomniałam, że to tak nie działa. Pachnie tak choćby kwiatowo? Chyba tak, śliczna. Tutaj bardziej taka świąteczna ozdóbka. Jest to szyszunia, <laughs> taka trochę też w różowym klimaciku, więc fajnie, będę sobie mogła ją gdzieś położyć właśnie jako ozdobę świąteczną. Merci! Biało-czarna edycja, więc jestem ciekawa, jeszcze go nie jadłam. Cookies and cream, migdałowy krem, mus czekoladowy, migdałowe jakieś crisp. Mogą być to dobre smaki, tak szczerze mówiąc. Kokosowa czekoladka, bo wiadomo, że ja kocham kokosowe czekoladki. To jest słodkie, coś bardziej świątecznego. Mikołaj czekoladowy i kilka małych, dziesięć małych czekoladowych Mikołajków, więc to jest tak, <laughs> jest, to też jest takie na maksa słodkie. Dostałam też karteczkę z życzeniami i słuchajcie, dostałam poszewki na poduszki. Z tego co widzę, to one są z Sinsaya i one są idealne do mojego salonu. Przecież ten kolor idealnie będzie fitował z tym moim różowym fotelem, więc totalnie oblekam je tak naprawdę zaraz po tym filmie i będą świetną dekoracją świąteczną w moim salonie. I fajnie, bo mam właśnie taki klimat, wiecie, różowy. Różowa choinka, teraz różowe poduszki jeszcze będą. Klasa. Dostałam taki naszyjniczek i to już jest taka chyba tradycja od moich rodziców, bo chyba zawsze od jakiegoś czasu mi właśnie dają takie naszyjniki z takim słodkim napisem, z taką specjalną dedykacją. Kolejne jest takie pudełko śniadaniowe, ale ono nie jest puste. Mm. Bo w tym pudełku, które zresztą na maksa fajne jest, śliczne i fajne, różowe, jeśli nie do podróży, to na pewno do przechowywania chociażby rzeczy mi się przyda. W środku są, słuchajcie, ciasteczka. Chyba też D I Y. Wspaniałe! To są takie zdrowe ciasteczka, bym powiedziała. Takie owsiane, z tutaj też widzę jakieś rodzynki. Nie pachną i wydaje mi się, że to podobne w smaku do tej granoli. Jaram się ogromnie, bo ja kocham różne te takie ciasteczka mojej mamy. Serio, one nie mają sobie równych. Dostałam też taki zestaw czekoladek. One są jednymi z moich ulubionych czekoladek i też mają temat świąteczny, więc taka bombonierka, nie mogę się doczekać, aż ją otworzę. I ostatnia rzecz to jest taka puszka, właśnie też świąteczna i w środku ma takie cukrowe ciasteczka maślane. Fajnie, bo jak zjem ciasteczka, to będę miała pudełko, więc idealnie na przykład jak sama będę chciała pierniczki swoje schować czy coś. No i właśnie takie rzeczy dostałam od moich rodziców, jestem na maksa, na maksa wdzięczna, bardzo mi się podoba. Fajnie, że właśnie był taki temat przewodni różu, świąt i D I Y homemade przysmaki, bo to jest najbardziej to doceniam naprawdę. No i co? Wy, jeśli chcecie mi dać prezent na urodziny, to największym prezentem dla mnie będzie streamowanie mojej nowej piosenki Lelele, która pojawia się właśnie w poniedziałek, w moje urodziny. O szesnastej będzie teledysk, a wiecie, od północy już będziecie mogli ją słuchać na wszystkich platformach streamingowych. A my się widzimy na moim kanale jutro, więc do zobaczenia, kochani. Pa, pa.
Liście, a razem z nimi ja opadam z sił jak natura, kiedy znowu przyjdzie jesień. Powiedz mi, która dziewczyna będzie, bo nie wiem. Zawsze, która.